Koszt przejazdu taksówką oblicza się według takiego wzoru. Dopiszmy jeszcze obok dziedzinę, niejako dziedzinę tej funkcji. K należy do zbioru liczb naturalnych. I teraz tutaj podany jest taki przedział, przedział od k do k dodać jeden i chcemy policzyć, ile kosztuje przejazd tą taksówką na trasie długości cztery i pół kilometra. cztery i pół kilometra, żeby mieściło się w tym przedziale, to musielibyśmy ten przedział zapisać w ten sposób. Tutaj cztery, a tutaj pięć. Tak? Bo zobacz, jeżeli k jest równe cztery i dodamy do tego jeden, to otrzymamy drugą część tego przedziału, czyli k dodać jeden. A zatem na podstawie tego przedziału określamy k jako cztery, bo k należy do zbioru liczb naturalnych. Chore, ale, no ale liczymy. Jaka będzie zatem opłata? No to weźmy wzór, podstawmy w miejsce literki k cztery, no i policzmy to dobrze. osiem dodać dziewięć przecinek sześć to się równa siedemnaście przecinek sześć. O. I taka jest kwota przejazdu na tym dystansie.